Skupiam się tutaj na przygotowaniu ostatnich elementów techniczno-taktycznych, a także nad pracą nad treningiem mentalnym.
Nie mogę się już doczekać, aż przekuję elementy, nad którymi pracowałem z moim trenerem w trakcie lekcji, do walki.
Chciałbym tak zapytać, czy wam czegoś nie brakuje, czy wszystko jest ok, jak funkcjonuje COS, czy macie jakieś uwagi, czy czegoś nie brakuje w kontekście przygotowań.
Reprezentowanie kraju na Igrzyskach Olimpijskich jest dla mnie ogromnym zaszczytem i wyróżnieniem.
Jak byłem mały, to w sumie zawsze gdzieś tam z tyłu mojej głowy pojawiała się myśl, że no, chciałbym kiedyś pojechać na igrzyska.
Jest to spełnienie jednego z moich największych marzeń, które dodatkowo daje możliwość podjęcia próby spełnienia jeszcze większego marzenia, czyli zdobycia medalu.
Życzę Państwu powodzenia, bardzo dziękuję za spotkanie.